Konkursy Pucharu Świata w skokach i wyczekiwaniu dobrej pogody. Prognozy nie są optymistyczne, śniegu nie zabraknie, ale niestety będzie wiało.
Mimo przeciwności na Wielkiej Krokwi już można skakać. Na razie w Zakopanem lekki mróz, a śniegu na skoczni jest pod dostatkiem. Niepokoi prognoza na weekend. Ma być ciepło, deszczowo i wietrznie.
Od piątku aż do niedzieli wiatr będzie silny, porywisty. W porywach może osiągać sześćdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów na godzinę.
Problem może stanowić tylko wiatr. Przy większej prędkości wiatru dyrektor skoków, pan Hofer, na pewno odwoła ze względu na bezpieczeństwo zawodników.
Mimo że pogoda może pokrzyżować plany, do zawodów zgłosiło się już piętnaście ekip. Nie ma się czemu dziwić, Zakopiański Puchar Świata to ulubione zawody większości skoczków.
Kibice są wspaniali i pod skocznią robią ogromny hałas. Atmosfera do skakania jest niepowtarzalna. Wówczas aż chce się latać. Już nie mogę się doczekać sobotniego konkursu.
Jeśli pogoda pozwoli, w piątek skoczkowie po raz pierwszy pojawią się na Wielkiej Krokwi. W sobotni wieczór i niedzielne popołudnie dwa pucharowe konkursy.
Przygotowana, bilety sprzedane, zawodnicy w drodze. Zakopane niecierpliwie czeka na weekend z Pucharem Świata w skokach narciarskich. Jutro wieczorem pierwszy trening, kibice, przyjeżdżajcie. U stóp Wielkiej Krokwi jest Jolanta Michalska. Witaj na skoczni. Prace jeszcze trwają, czy wszystko jest już zapięte na ostatni guzik?
Tak, prace cały czas trwają. Najważniejsze oczywiście jest to, że mamy śnieg. Skocznię udało się sztucznie naśnieżyć. Przez kilka dni i nocy pracowały tu armatki śnieżne. Ten śnieg jest cały czas nawożony i ubijany. Przed dodatnimi temperaturami zabezpieczono go specjalnymi środkami chemicznymi. Jutro warunki na skoczni sprawdzą nasi zawodnicy. Pierwszy trening o godzinie siedemnastej. Wcześniej przyjazd ekip. Teraz organizatorzy obawiają się tylko jednego – silnego wiatru.
No właśnie, i tylko wiatru nie chcemy. Dziękuję, tyle z Zakopanego Jolanta Michalska. Pucharowy weekend pod Tatrami już od piątku na żywo w Jedynce i w T V P Sport.
Biało-czerwoni. W ten weekend w Zakopanem narodowe święto. Po raz kolejny biało-czerwony tłum przywita polskich skoczków z Adamem Małyszem na czele. Przyłącz się do nas. Zobacz, co sprawi pozytywna energia tysięcy kibiców. Puchar Świata w skokach narciarskich w Zakopanem. Wielki sport, wielkie emocje, tylko w Telewizji Polskiej. W sobotę o szesnastej czterdzieści pięć i w niedzielę o trzynastej trzydzieści pięć. Zapraszamy!
Dotarł też do Tatr. Mocne podmuchy zniweczyły plany przeprowadzenia treningów na Wielkiej Krokwi, na której w najbliższy weekend spotkanie wyznaczyła sobie światowa czołówka skoczków. Łączymy się z Zakopanem, z Maciejem Jabłońskim. Witaj, Maćku, czy to wiatr, wicher czy dujawica? I czy jest nadzieja, że ucichnie?
Witam. Jeśli wiatr osiąga prędkość piętnastu metrów na sekundę, trudno nie tylko mówić, ale nawet myśleć o skakaniu. Tak było i jest dziś nad Wielką Krokwią. Organizatorzy mimo dodatniej temperatury przygotowali skocznie, ale wiatru okiełznać nie potrafią. Nieoficjalny trening nie odbył się. Zaplanowane na jutro na jedenastą dwie oficjalne sesje treningowe także zostały już odwołane. Oby udało się rozegrać kwalifikacje. I jeszcze jedna informacja. Trenerzy polskiej kadry Lepisto Kruczek wybrali dziesięciu skoczków, którzy w kwalifikacjach będą nas reprezentować. Do siedmiu zawodników tworzących na co dzień kadrę A dołączyli Wojciech Skupień, Dawid Kowal i Łukasz Rutkowski. Sprzed Wielkiej Krokwi dla sportu Maciej Jabłoński.
Dziękujemy, Maciej Jabłoński z Wietrznego, oby tylko dziś Zakopanego. Jutrzejszy oficjalny trening, o ile się odbędzie, będzie można zobaczyć w internecie na stronie Puchar Świata bez polskich znaków dwa tysiące siedem kropka i t v p kropka p l. Początek o szesnastej, godzinę później w T V P Sport kwalifikacje do pierwszego konkursu. Grzegorz Mędrzejewski, czy tylko pogoda była przyczyną przełożenia kwalifikacji?
Rzeczywiście pogoda była główną przyczyną zrezygnowania z dwóch dzisiejszych sesji treningowych, a przede wszystkim kwalifikacji, które przełożono na sobotę rano. Jednak i tak tutaj w Zakopanem dziś jest zdecydowanie lepiej niż wczoraj, bo przynajmniej zimowo. Przez cały dzień padał śnieg, śnieg z deszczem, wiał jeszcze dość mocny wiatr, ale już nie tak porwisty jak wczoraj. Niemniej jednak podjęto decyzję, że skoków w Zakopanem dzisiaj nie będzie. Innym nieoficjalnym powodem, o którym mówi się tutaj, a przede wszystkim jeśli chodzi o przełożenie kwalifikacji, jest przedłużająca się podróż reprezentacji Finlandii do Zakopanego, ale jutro z pewnością wszyscy stawią się na skoczni w komplecie. Na koniec jeszcze dobra informacja. Adam Małysz zapowiada walkę tutaj w Zakopanem o podium, a po cichu marzy z pewnością o zwycięstwie w, z polskiej stolicy Tatr. To wszystko z Zakopanego. Grzegorz Mędrzejewski.
Dziękujemy. Wielkie skakanie na Wielkiej Krokwi od jutra, oby bez przeszkód. Transmisja z pierwszego konkursu od szesnastej czterdzieści pięć w Jedynce, kwalifikacje od dziesiątej trzydzieści pięć w T V P Sport, a komu jeszcze mało może odwiedzić serwis internetowy Puchar Świata dwa tysiące siedem kropka i t v p kropka p l.
Narciarskie święto w Zakopanem. Dobra wiadomość jest taka, że pogoda pozwoliła skoczkom skakać. Gorsza, że naszym nie idzie za dobrze. Adam Małysz skoczył na odległość stu osiemnastu metrów, a to daje mu dwunastą pozycję. Ale nic straconego, bo to dopiero trening. Konkurs właściwy o siedemnastej, a w Zakopanem już jest Jolanta Michalska. Czy przez te cztery godziny nasi skoczkowie zdołają się zmobilizować i czy zobaczymy Adama Małysza na podium?
No, wszyscy mamy taką nadzieję. Trzeba przyznać, że nasi skoczkowie już zdecydowanie lepiej skakali podczas serii kwalifikacyjnej. Adam Małysz zajął szóste miejsce, skoczył na odległość stu dwudziestu dziewięciu metrów. Bardzo dobrze skakał również Wojciech Skupień, który uzyskał wynik stu dwudziestu sześciu metrów. Łącznie do konkursu zakwalifikowało się pięciu Polaków. Rozmawiałam ze skoczkami, są bardzo zadowoleni ze swoich wyników. Twierdzą, że również na skoczni są bardzo dobre warunki. W tej chwili udali się na obiad, po południu będą odpoczywać w parku wodnym. Zarówno przed Wielką Krokwią, jak i na trybunach gromadzą się już tysiące kibiców. Wszyscy mamy nadzieję, że pogoda nie pokrzyżuje planów i konkurs odbędzie się zgodnie z planem, czyli o godzinie siedemnastej.